Sieć 5G jest z nami już od jakiegoś czasu, ale mam wrażenie, że cały czas jeszcze nie wszyscy wiedzą, mówiąc wprost, co nam to daje. Użytkowników sieci piątej generacji podzieliłbym dzisiaj na trzy grupy. Pierwsza to nieco bardziej świadomi użytkownicy, którzy wiedzą, że dzięki 5G mogą korzystać m.in. z szybszego internetu. Drudzy korzystają z 5G, bo usługa jest coraz popularniejsza, ale jeszcze może nie do końca dostrzegają jej korzyści. Grupa trzecia z 5G nie korzysta, ale być może jeszcze nie wie i wydaje mi się, że to jest coś, co łączy wszystkie trzy grupy i już niedługo będzie chciała z niej korzystać. I właśnie o tym sobie dzisiaj trochę więcej porozmawiamy. Sieć komórkowa działa na różnych częstotliwościach. Każda kolejna generacja sieci oferuje nowe możliwości i usługi, a tym samym potrzebuje więcej częstotliwości, czyli dróg, po których dane przemieszczają się między użytkownikiem a operatorem. Droga sieci 2G może być wąska, bo poruszają się po niej głównie SMS-y, coraz mniejsza ilość rozmów oraz minimalne ilości danych, jakie przesyłają np. bankomaty czy terminale płatnicze w sklepach. Drogi sieci 3G zaczynają powoli świecić pustkami, bo jej możliwości skutecznie przebija sieć LTE, gdzie mamy wyższą jakość rozmów i szybszy internet, z których korzysta coraz więcej osób. To powoduje, że częstotliwości sieci czwartej generacji, czyli właśnie LTE, powoli zaczynają się zapychać. Aby temu zapobiec, operatorzy przenoszą część ruchu z sieci LTE na częstotliwości sieci 3G. W końcu w przyrodzie nic nie może się zmarnować, nawet tej technologicznej. Kolejne generacje sieci komórkowych to nie tylko nowe możliwości związane choćby z szybszym internetem, ale też odciążenie już działających technologii. Podobnie jest w przypadku sieci 5G, która mówiąc wprost odetka coraz mocniej zapchaną sieć LTE i sukcesywnie będzie nas przenosić do usług nowej generacji. Jedną z największych zalet sieci 5G obok, co pewnie jeszcze nie raz powtórzę, szybszego internetu, jest właśnie szerszy zakres wykorzystywanych częstotliwości. Docelowo nasza droga, która w przypadku LTE ma szerokość od 5 do 20 MHz, poszerzy się aż do 100 MHz. To trochę tak, jakbyśmy 4 pasy autostrady rozszerzyli do co najmniej 20. Na to jednak musimy jeszcze chwilę poczekać, ale już teraz działające w Polsce sieci 5G robią różnicę, a spośród nich najbardziej wyróżnia się Plus, który na działanie sieci 5G przeznacza pasmo o szerokości aż 50 MHz. Co więcej, jest to pasmo przeznaczone wyłącznie na działanie sieci piątej generacji. Nie jest ono dzielone między użytkownikami sieci LTE a sieciami 5G. Tylko co nam to daje? Z jednej strony jest to znacznie szybszy internet pod względem prędkości pobierania danych, plus, delikatnie mówiąc, wyraźnie wyprzedza konkurencję, co potwierdzają niezależne testy RF Benchmark czy Speed Test. Ostatnio opowiadał Wam o tym Łukasz i link do tego materiału znajdziecie w opisie filmu. Ale czy kojarzycie sytuację, kiedy jesteście w zatłoczonym miejscu i otwarcie dowolnej strony internetowej, Instagrama czy zamówienie Ubera jest praktycznie niemożliwe, choć macie pełny zasięg sieci LTE? To jest właśnie oznaka zapchanej sieci i 5G skutecznie ten problem rozwiązuje. W jaki sposób? Warszawa ma to do siebie, że jest bardzo zatłoczonym miastem, szczególnie na tle reszty kraju i znajdziemy w niej kilka miejsc, w których tłok jest wręcz wybitny. To idealne lokalizacje do tego, aby sprawdzić, czy sieć 5G Plusa zaoferuje nam szybki internet nawet w sytuacji, kiedy jesteśmy otoczeni przez innych użytkowników. W końcu właśnie do tego sieć 5G powstała. A z racji tego, że mamy w końcu wiosenną pogodę, chodźmy na mały spacer i zaraz Wam pokażemy, jak to wszystko działa w praktyce.
Naszym pierwszym punktem pomiarowym będzie jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w Warszawie, czyli Plac Zamkowy. Tutaj bez względu na dzień tygodnia i porę dnia czy nocy zawsze jest bardzo dużo ludzi, sieć komórkowa jest bardzo obciążona, więc będzie to idealne miejsce na przetestowanie możliwości sieci 5G Plusa. Przed nami kolejny punkt naszej wycieczki. Znajdujemy się w popularnym miejscu spotkań, czyli w warszawskich bulwarach wiślanych. Za nami Centrum Nauki Kopernik, kawałek w tamtą stronę mamy pomnik Syrenki i zobaczymy, jak tutaj poradzi sobie sieć 5G Plusa. Co ciekawe, w tej okolicy stawały jedne z pierwszych nadajników testowych sieci 5G w latach 2020-2021, więc przyznam, że oczekiwania mam dosyć wysokie. Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. Zostało nam ostatnie miejsce do pomiaru. W Tokio mamy słynne skrzyżowanie Shibuya, a za jego odpowiednik w Polsce, taki trochę skromniejszy, możemy uznać warszawską patelnię. Zobaczmy, jak tutaj poradzi sobie sieć 5G Plusa. Czego potrzebujemy, żeby korzystać z sieci 5G? Potrzebujemy przede wszystkim oferty, a obecnie w każdej ofercie Plusa abonamentowej i na karcie mamy dostęp do sieci 5G. Kolejną ważną rzeczą jest zasięg. I tutaj też nie ma problemu, bo Plus obecnie obejmuje swoim zasięgiem ponad 20 milionów mieszkańców kraju. W końcu potrzebujemy też kompatybilnego urządzenia, takiego jak na przykład ten iPhone 14 Pro, który Plus użyczył nam właśnie na potrzeby tego testu. Ten model, jak i wiele innych, znajdziecie w ofercie Plusa i każdy z nich obsługuje sieć 5G. Dlatego odwiedzajcie stronę internetową operatora, zachodźcie do salonów sprzedaży, a my widzimy się już w kolejnym materiale.